W dzisiejszym odcinku ruszamy w kierunku Doliny Śmierci. Obejrzymy ją z kilku punktów widokowych. Pierwszy będzie górzysty. Dante's View. To miejsce w Gwiezdnych Wojnach było pokazywane jako port kosmiczny Mos Eisley na planecie Tatooine. Później pooglądamy niesamowite kształty z piaskowców na Zabriskie Point, które w filmach przedstawiane jest jako powierzchnia Marsa. I w końcu dotrzemy do Badwater, słonego, wyschniętego jeziora, depresji i najniżej położonego punktu w Ameryce Północnej.
Dzień dobry. Witam Was. Dzisiaj mamy 3 punkty do zobaczenia. Chyba mikrofon muszę wziąć, coś mi się zdaje, bo wiaterek jest. 3 punkty do zobaczenia. Dookoła Death Valley, dookoła Doliny Śmierci. Ale teraz gdzieś jesteśmy w takich pustynnych górach i postanowiliśmy się na chwilę zatrzymać i podelektować tutaj widokami i ciszą.
Ciszą? Nie słyszałeś strzałów przed chwilą?
Tak? Były strzały jakieś?
Gdzieś tam?
Kurde, myślisz, że polują?
Ze 3, 4 może?
A kurde, dobra, to ruszamy. O, faktycznie, ja pierdzielę.
O, słyszysz?
Dobra, śmigamy.
Tak.
No zobaczcie tutaj, jak sól jest na tych polach, na tej pustyni. I co ciekawe, na tej soli rosną rośliny. Okazuje się, że tutaj przy wjeździe do Doliny Śmierci trzeba zapłacić bilety. Bilet 7-dniowy kosztuje 30 dolców. Także kupujemy. Jakaś kurczę, nie pamiętam tego w zeszłym roku. Może przypiraciliśmy lekko. Bez biletu wjechaliśmy. O, i już dotarliśmy do naszego pierwszego przystanku przy Dolinie Śmierci. I jest to przystanek widokowy z góry, żeby pooglądać tą dolinę z góry. No i wygląda, powiem wam, jakoś lepiej niż w zeszłym roku. Mega. Już wam pokazuję. Fajne chmurki są też, które też robią robotę. Zobaczcie tutaj na tej soli, tutaj na dole chmury się odznaczają, robią taki cień ruchomy.
Idziemy tam, pójdziemy po tej ścieżce kawałeczek pochodzić tam. Konferencja tutaj na szczycie.
No sorry, no nic. Znowu będę mieć kolejne zdjęcie i nie będę już w ogóle wiedziała, które mam wybrać na swoje tło na Facebooka. To są problemy pierwszego świata.
Tak, dokładnie. Problemy pierwszego świata. No, postanowiliśmy wejść trochę pod górkę. Zobaczyć z jeszcze wyższego punktu. To czas na górę.
Idziemy, idziemy.
O tam gdzieś wejdziemy. Przynajmniej taki jest plan. Kurde, chyba kamerka nie oddaje tego. Podejdźmy tam jeszcze. Przepięknie. Ostrożnie.
Hello.
Hello. No dobra, śmigamy do kolejnego punktu. Zabriskie Point, czyli taka trochę polska nazwa. Ale najpierw, żeby zjechać z tego Dante, musimy trochę serpentyn pokonać. I to takich konkretnych. I wąska droga. No i dojechaliśmy do Zabriskie i tutaj zdecydowanie jest już gorąco.
Piekielnie już.
Piekielnie gorąco.
O, to wszystko zajebisty piaskowiec jest. I tutaj jeszcze piaskowce w zeberkę. No i w tle dolina z solą. Zabriskie Point. Konkretny skwar tutaj już jest. Domi właśnie doczytała, że to takie ciemniejsze to są pokłady lawy. Tutaj jakaś była aktywność wulkaniczna. No i teraz czeka nas ostatni punkt naszej wyprawy. Badwater. Wjeżdżamy tam na tą płytę, czy tam na tą taflę tego jeziora. Zapewne wyschniętego, zapewne pełnego soli, z tego co widzieliśmy na górze. No i z tego co pamiętam w zeszłym roku, no to tam trochę takimi gruntówkami się jedzie, więc pojeździmy trochę sportowym autem po gruntówkach. No i później powrót do Las Vegas, pakowanie, może jeszcze jakieś lekkie zakupy. No i wracamy do chłodniejszej Polski. Już trochę nam się tęskni. No ale na razie jeszcze śmigamy do Doliny Śmierci pochodzić po soli. No witam z Badwater. Tam mniej więcej jest takie oznaczenie, gdzie jest pokazane sea level, czyli poziom morza. A my idziemy pochodzić troszkę po soli. Zobaczymy, czy jest woda, czy nie ma wody. Chyba nie ma wody. No ale idziemy. Na pewno jest bardzo dużo soli. W ogóle fuksem złapaliśmy tutaj miejsce do parkowania. To jest nieźle wszystko zawalone. Całkiem sporo ludzi. No. No i tak jak patrzyliśmy, pokazywał nam termometr w samochodzie. To ile było? 99 stopni Fahrenheita?
Tak.
99 stopni. Jeszcze nie wiem, ile to jest, bo nie ma tutaj zasięgu, więc nie jestem w stanie tego przeliczyć. Ale podejrzewam, że to może być coś koło 53 stopni Celsjusza. Także Gorąco. Zobaczcie, tutaj jest jakaś odrobina wody. Tutaj sól ze spękaną ziemią, ale tam jakaś woda, o tam jest. Tam jak byliśmy na Dante, to czytaliśmy, że przez Dolinę Śmierci idzie podziemna rzeka, która tam, nie wiem, 180 coś mil idzie pod ziemią. No i wychodzi po tych 180 milach gdzieś tam na powierzchnię i ukazuje się, nazywana jest ukrytą rzeką. Zobaczcie, jak ziemia tutaj jest spękana, wymieszana z solą. A my śmigamy tam na tą błachę. Co? Trzeba zrobić foteczkę z dowodem, że jesteśmy tutaj.
To stań po tej stronie.
Już wstaję. Jak się idzie po soli?
Śmiesznie. Po takim grubym piachu trochę.
No. Jak to głęboko? Mówiłaś?
Prawie kilometr. 855 metrów poniżej poziomu morza.
Wow, grubo. Kurde, i znowu nie wziąłem okularów. A tutaj po prostu tak razi, że szok. Kurde, mam nadzieję, że to, co wcześniej mówiłem, wszystko słychać. Zapomniałem mikrofoniku włączyć z deadcatem. To, co wiecie, sprawia pewien dyskomfort tutaj, jeżdżąc po okolicach tej Doliny Śmierci, to to, że tutaj nie ma zupełnie, zupełnie zasięgu internetu, więc do internetu nawet zadzwonić ciężko by było gdzieś. I no jakby tutaj cokolwiek się zadziało, a wiadomo, jak się jest obcokrajowcem za oceanem, to tak jest lekki dyskomforcik, no to jest kłopocik, tak? Ale trochę jeździ tutaj ludzi, więc myślę, że nie zginęlibyśmy. Wyglądasz, jakbyś po śniegu chodziła.
Tak?
Tak. No, w zeszłym roku można było dojść tutaj do wody. Dzisiaj raczej wątpię, żebyśmy doszli i pochlapali stópki w słonej wodzie cieplutkiej. Bo widzę, tak kilometr się idzie, idzie, idzie. I jest tylko sól.
W sumie nie tylko sól, bo sól i słońce. I nawet już się śmialiśmy wczoraj, że zostanę prawdziwym redneckiem. Kurde, to słońce tak pali mi ten kark. Będzie redneck. Prawdziwy amerykański redneck. Chodź tutaj, selfiaczki robimy takie kamerkowe. Tak, jeszcze. I słuchajcie, nie popełnijcie takiego błędu, jaki ja popełniłem, czyli jeżeli tu się wybieracie, to bierzcie okulary przeciwsłoneczne. Mnie już tak bolą oczy, że szok. Patrz, ktoś wykopał tutaj przerębel, woda jest. Czy sam się wykopał przerębel? Czekajcie, gdzie tu? Uciekł mi z kamerki. Tu jest.
Trudno powiedzieć.
Ale jest woda.
Wygląda jak...
I co, chcesz polizać tej soli?
Nie.
Nie?
<laughs> Nie, bo to tak jakbyś lizał nie wiem ile podeszew butów.
A, może i tak, może i nie. Ja w zeszłym roku próbowałem, czy słone jest.
I co, słone?
Słone.
No to dobrze. To już nie musimy ponawiać testu. Idzie, opowiada i macha rękami.
Tutaj wymaga lekkiego sprostowania. Dominika nie zobaczyła kropeczki na znaku. To jest 86 metrów poniżej poziomu morza, nie 800.
Dobrze, że ty jesteś dobry z matematyki i wiesz, że te stopy to...
<laughs> Okej. Dobra. Co robisz? Co robisz?
Trzepię buty z soli.
A pokaż, jakie masz.
Już wytrzepałam prawie wszystko, ale... Albo i nie.
U mnie mimo trzepania i tak białe. Jeden. Drugi. To co, słuchajcie, będziemy się powoli żegnać z Doliną Śmierci. My z Domi ruszamy do Las Vegas. Pakowanko, zakupki. No i do zobaczenia. Pa! Ścigamy naszym Mustangiem Cybertrucka Tesli.